Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na 13. odcinek naszego wampirycznego duetu. Ja tutaj już wiem, co muszę zrobić. Wykombinowałem to wcześniej, żeby już nie było żadnych opóźnień. Dobra, teraz przynajmniej będziemy mogli sobie tam podejść spokojnie, woda nas nie zaleje, Kain nie zginie. Gdzie to jest? Tutaj. I cóż się wydarzy? Dobra, mamy podest, wskoczysz tam, wskoczysz. Zabierzemy to, po co tutaj przyszliśmy, tylko to zabierz, proszę cię, zabierz.
The third fragment of the Balance Emblem endowed the Reaver with the elemental power of lightning.
<laughs> No, skąd ja to wiedziałem? I kogo będziemy musieli pokonać? Gdzie są? No, gdzie jesteście? Cholera. Słońce mi świeci w monitor i nie za bardzo ich widzę. Widzę ich tylko małe oczko. Już wszyscy? Nie, <laughs> nie wszyscy. O, wy macie trzy oczka. Auć. Spadaj. Ty też. No chodź tu. <laughs> O, masz przesrane. Dziękuję, dobranoc. Jeszcze ktoś tu jest. Chodź tu. Co ty jesteś taki wytrzymały, chłopie? Okej, wszyscy padli. Dobra, teraz drzwi. Genialnie, świetnie. Te drzwi nam się otworzyły. Tutaj znowu słychać przeciwników. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Tu jesteś. Chodź. No, zapraszam cię. Kwestia czasu, aż mnie ta macka chwyci. Wow, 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 wow. Proszę, proszę, nie w takiej ilości. Nie mackę, tylko tego tutaj.
Dobra, może tak być. UBH, tak. UBH, nie wiem, co to znaczy, ale zapewne coś ważnego dla ciebie. Dziękuję za krew. I teraz, gdzie my musimy iść? Oto jest pytanie. Może schowam się tutaj. Ho, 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 ho. Skąd wyście się tutaj wzięli? No, pokonaj, pokonaj, pokonaj. Okej, coś dziwnego się wydarzyło. Nie mam zielonego pojęcia, o co chodziło. Wywal. Dobra, może sprawdźmy sobie, gdzie my teraz mamy... Okej. Wrócić się. A teraz kolejne pytanie. Którędy mamy się wrócić? Jak ja to tutaj przyszedłem? Okej, nie wspinaj się. Portal. Gdzie jest jakiś portal? Pamiętam, że portalami tutaj wędrowaliśmy i to dość sporo. Jest jeden, ale zniszczony. O, o. Obudzi się? Obudzi się. No, to była tylko kwestia czasu. Dobra, uderzyłeś. Ja sobie odskoczę. Chciałem odskoczyć, no niestety, niestety. Oj, oj, auć. Au. O, walka z tymi przeciwnikami ani trochę mi nie wychodzi. A ja nie chciałbym, żeby jakiś taki gniotek mnie zabił, bo to by było niemiłe. A! A i liczyłem na to, że nam się uda. Kain. O nie, jeszcze ci tutaj przyszli. Okej, udał się unik. Ten już się nie udał. Chłopie, ile ty wytrzymasz? O, w tym momencie już masz przekichane. No, już prawie, już prawie, Kain. <laughs> A, tym razem się nie udało. Dobra, padł. Brama się otworzy? Otworzy się. Dobra, na poszukiwanie portali. Portale, gdzie jesteście? Jakim cudem on cię przewrócił? Nie chcę wiedzieć. Gdybyś go uderzył, byłoby bardzo miło.
Wysi, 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 si wszystko co możesz. Mega kiki, tak. Kain, tu jest, tu jest, tu jest. Wyjdź tak, abym cię widział. Wyssiemy krew, bo mamy jej stosunkowo mało. Dobra, ty możesz przez bramy przechodzić bez większego problemu. I czy to mi coś dało? Dało mi to coś, czy nic mi to nie dało? Cały czas mnie nurtuje, co to jest za dzbanek? Nie mogę go rozwalić. Dobra. Tutaj najwyraźniej nic nie mam. Wyjdź. No, oczywiście musiał się już jakiś przypałętać. Tam jest. Dobra, chyba padł. Tak. Krew nasza. Tędy gdzieś. O, dzień dobry. Podnosisz się. Dziękuję bardzo. I tutaj powinien być już właśnie portal. O nie, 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 tu była chyba ich dwójka. Nie, nie wstał. <laughs> O, jak ty śmiesznie wyglądasz. O nie, czemu ty strzelasz? Czemu ty strzelasz? Ja nie chcę, żebyś strzelał. Pudło. Fuck. Pierwsze co zauważyłem, jeśli on ma na sobie tą barierę, którą właśnie teraz ma, to my uderzając go tracimy równocześnie energię. Więc musimy zapewne czekać, aż on właśnie jego bariera zniknie. O, właśnie o tym mówiłem. Pudło, frajerze. Postaraj się bardziej. Gro, gdybyś nie była taka kapryśna, bardzo byłbym ci wdzięczny. Dziękuję. No. Okej, on jest zdecydowanie łatwiejszym przeciwnikiem niż te anioły z kamienia. Przechodź, przechodź. Gdyż tu musimy się udać. I co? Tutaj <laughs> też. O, o. Dwóch naraz. Fuck.
Ale dobra, coś mi się zdaje, że są słabsze niż ich poprzednicy. O tak, bijcie się nawzajem, bijcie się nawzajem. Mi to naprawdę nie będzie przeszkadzać. Pudło. Możesz kolegę bić. O, właśnie, o tym mówiłem. Pięknie, jeden padł. Auć. Dobra, to już jest tylko kwestia czasu. Twój żywot jest policzony. Nie poddaję się. Auć. No ty skubańcu jeden. No, wreszcie. Dobra, portal się uruchomił. Tych drzwi nie rozwalisz, nie. Tak, więc udamy się tutaj, chyba że... Nie, tam nic nie ma. Dzień dobry, panowie. Przyszedłem na imprezę. Wow. Wow. Tutaj na dół? Kto tutaj znowu będzie? Słyszę was, jesteście. Tak, Omaha. No Vampiri, tak, tak, oczywiście. Ja nie jestem wampirem. Ja jestem tylko kolegą wampirów. Dziękuję. Spadaj. Twoimi kolegami trzeba się zająć. Dobra, od ciebie też zabiorę trochę krwi. I tyle mi wystarczy. No zapraszam. Masz A o ty mendo jedna. No i po tobie. Dziękuję. Tutaj portal nie działa. Jak ja się mam stąd wydostać? Może tędy.
Kain, wspinaj się szybciej, naprawdę, byłbym ci wdzięczny. Tak, zejdź. Jest portal. I są przeciwnicy niestety. Jeden. Chyba tylko dwóch. Dwa. Dobra, z dwójką damy sobie radę. Mam taką nadzieję oczywiście, że sobie damy radę. Wow, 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 kamero. Nie ułatwiasz mi życia. Fuck. O, koleżka się pozbył. Szybko, Kain, szybko, wal w niego, wal w niego. Dajesz, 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 wierzę w ciebie, chłopie. Który się pozbył osłony? Żaden. Fuck. Auć, dostał. Czyli dostałem. Dobra, jeden padł. No to już tylko chciałem rzec, że kwestia czasu, aż kolejny padnie. Jeszcze tylko chyba jedna świątynia czeka nas do przejścia i będziemy tam, gdzie zaczynaliśmy naszą przygodę. Kilka odcinków temu. Tutaj za... Chociaż... Tutaj był portal jakiś. Tylko pytanie, czy ja cię mam aktywować? Dobra, wyjdzie w praniu. Nie mamy tutaj nigdzie żadnego źródełka. Nie. No cóż, przejdź. I poszukajmy drogi wyjścia. Wyjścia, Kain, wyjścia. Czy to będzie takie proste? Jednak to będzie takie proste. Genialnie. A tak, by the way. Aha, okej. Ups. Tędy? Tędy może nie.
Okej, którędy, którędy? Halo? Chyba tędy. Być może tędy. I tędy. Nie, nie tędy. Shit. W takim układzie gdzie? Mamy odblokować bramę. No, to jesteś, to jesteś. Wiedziałem, że długo cię szukać nie będę. No, Kain, włóż to tam. Nie ma czasu do stracenia.
A new area of the Vampire Citadel lay open. I still had much to discover.
Vorador's Mansion. Przepiękna okolica, naprawdę. Nic tylko kupować działki i budować domy. No, wykop, wykop. No, albo sforsuj.
Nestled deep in the Black Forest, Vorador had once held court over a private kingdom, as decadent as it was depraved. Now all was still. I hoped I had not arrived too late.
Wow. Genialnie to wygląda. Dobra, w takim miejscu to bardzo chętnie bym zamieszkał. Dym się unosi. No dobra, niech będzie. Ale zwiedzanie posiadłości Voradora zostawimy sobie na kolejny odcinek. Tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się, na razie.